Hej, cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Yy, dzisiaj nagramy sobie takie luźne Q and A, ale bez cięć. Dobra, przejdźmy od razu może do pytań. Pytania zadawałam, yy, okienko do pytań zadawałam Wam na Insta. Yy, podlinkuję na dole. Pierwsze pytanie, ile masz lat? Yy, więc ja w maju kończę siedemnaście lat. Yy, chodzę do, do drugiej klasy liceum. Yy, kurde. No i no, myślę już dużo o osiemnastce, o tak powiem. Yy, jaka jest twoja ulubiona książka? No więc książką, która tak bardzo mnie wciągnęła ostatnio, to jest yy, właśnie Królowa Niczego, którą mam za podpórkę do telefonu, którym nagrywam. O, i jest pytanie, jaki mam telefon. Yy, ja mam yy, yy, Xiaomi Redmi dziewięć. Yy, sprawdza mi się ok. Mm. Mam go od jakoś dwóch lat, bo dostałam go na piętnastą urodziny. Yy, co jeszcze mogę o nim powiedzieć? Bateria trzyma mi ostatnio długo, bo ostatnio bardzo dużo wchodzę na YouTube'a na telefonie, a tak to na tablecie. No i ogólnie raczej polecam, bo jest niedrogi. Yy, które... O, lato versus zima. No ja wolę oczywiście lato, bo nie ma tego śniegu, można sobie na luzie wyjść na dwór. No i dlatego wolę lato. Yy, lubisz matematykę? Nie, ja nienawidzę matematyki. Ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, że nienawidzę matematyki. Matematyka to najgorsze zło, tak samo jak fizyka i informatyka. Nie polecam. Yy. O, twoje największe marzenie to? Ja y, ostatnio założyłam sobie cel na przykład do końca tego roku yy, osiągnąć przynajmniej te sto subskrypcji na YouTubie. Jest to naprawdę moje mega marzenie. Mm, jaki zawód chcesz wykonywać w przyszłości? No więc ja będę albo lekarzem, albo piosenkarką. Jeszcze nie wiem. Ale wybieram się na medycynę. Jeszcze nie wiem w ogóle, kim będę, ale na pewno się kiedyś dowiecie. Mm. Od kiedy interesuję się śpiewem? Więc tak, ja śpiewem interesuję się od drugiej klasy podstawówki. Yy, wygrałam wtedy, pamiętam, wygrałam wtedy konkurs wokalny. Yy, to była chyba piosenka świąteczna, z tego co kojarzę. Ja śpiewałam kolendę. I to jest taka ciekawa historia, że zżerał mi stres, więc chyba dlatego wygrałam. Bo yy, w jurorach była moja wychowawczyni i pewnie to mi pomogło wygrać.
Więc ja interesuję się śpiewem już z dziewięć lat? Mm. To teraz może pytanie o... O, co cenię w ludziach, a czego nie lubię. Ja sobie cenię w ludziach to, że potrafią zawsze mnie wesprzeć na duchu. Mam wiele takich osób, które są bardzo pomocne, ale są też hejterzy, których nienawidzę. Fałszywe osoby są nie dla mnie. Ja nigdy nie byłam fałszywą osobą i jakoś no źle mi z tym, jak kogoś kłamie albo coś. Które by tu jeszcze pytanko wziąć? O, jak spędzam czas wolny? Więc ostatnio czas wolny zaczęłam spędzać na nagrywaniu dla Was coverów albo właśnie tego Q and A, które teraz nagrywam. Gdzie najbardziej lubię czytać? Więc ja najczęściej czytam sobie albo na łóżku, albo na podwórku. Znaczy w wakacje dużo czytam na podwórku, ale teraz jako że jest jeszcze trochę zimno, to jeszcze czytam w domu na łóżku. Hmm. Dobra, to chyba już teraz wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do subskrypcji na dole tego kanału, żeby przycisk, żeby czerwony przycisk subskrybuj zrobił się yy, szary. Włączcie dzwoneczek i pamiętajcie o kolejnych poprzednich filmach. Na razie, cześć!